Chodzi do Ciebie teraz, Jezu, córka marnotrawna, syn marnotrawny, okaż mi miłosierdzie. Uznaję mój grzech i niegodność. Liczę teraz na Twoją łaskę, na Twoje miłosierdzie.
Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. W nieskończoności Twego miłosierdzia nadzieję odsłaniasz w naszych duszach. Zbawienie dla grzesznika i utraconego, miłość Twa do domu wzywa nas. Tyś jest dla nas drogą, prawdą i życiem, w serca nasze rzekę łaski wlej. Daj nam nowe życie, radość i nadzieję, miłosierdzie Boże, wybaw nas.
Pokładam, Panie, ufność w Twoim wielkim pragnieniu znalezienia mnie, pogubionego grzesznika. Nawet gdy ja już nie pragnę zmiany na lepsze, Ty gorąco pragniesz okazywać mi miłosierdzie. Dziękuję Ci za to w tej modlitwie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Zapraszam Was w środku dnia, no prawie środek dnia, w środku dnia do, do tego, żeby wspólnie się pomodlić koronką do Bożego Miłosierdzia, uczcić ten najwyższy przymiot w kontekście działania. Boży przymiot, czyli miłosierdzie. I zacznijmy od modlitwy do Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Posłuchajcie fra dwóch fragmentów z dzienniczka Faustyny. One zdają się być niepowiązane ze sobą, ale wy je spróbujcie powiązać w rozmyślaniach swych. tysiąc trzysta siedemdziesiąt dwa i siedemdziesiąt trzy. Jezu mój, Ty wiesz, że od najwcześniejszych lat pragnęłam zostać wielką świętą, to jest, że pragnęłam Cię kochać tak, jak, tak wielką miłością, jaką Cię jeszcze dotychczas żadna dusza nie pokochała. Z początku były to moje tajne pragnienia, o których wiedział tylko Jezus. Dziś nie mogę ich pomieścić w sercu. Pragnęłabym wołać na świat cały: kochajcie Boga, bo dobry jest i wielkiego miłosierdzia. O dni powszednie i pełne szarzyzny, patrzę na was okiem uroczystym i świątecznym. Czas, który nam daje możliwość zasługi zbierać na wiekuiste niebo, jak jest wielki i uroczysty, rozumiem, jakby go wykorzystali święci. No właśnie, te dni powszednie i pełne szarzyzny mogą się bardzo skutecznie przyczynić do naszej świętości, uświęcenia, dojrzałości. O to warto się pomodlić, bo wielkie Boże miłosierdzie jest. Biorę do serca wasze intencje. Grzegorz mi pomaga. Zaczynamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Święta Siostro Faustyno, błogosławiony Michale Sopoćko, Święty Janie Pawle drugi, Święta Tereso z Lisieux, Pan z wami.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. I z duchem Twoim.
Dobry Boże, proszę Cię, przyjmij wszystkie te intencje, nawet jeżeli niedoskonale są zapisane, może nie do końca trafiliśmy w to, co jest najistotniejsze, ale przyjmij to wszystko i tak poukładaj, żebyś Ty był uwielbiony i żeby każdy mógł skorzystać z Twojej dobroci, miłosierdzia. Błogosławię Was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Czasami biorę sobie taki punkt odniesienia. Jeśli ktoś jest pierwszy raz na naszej modlitwie, to co zrobić dla tej osoby, która jest pierwszy raz, żeby poczuła się kochana, żeby poczuła się przyjęta do naszej społeczności, żeby rzeczywiście ta miłość pasterska, która jest najwyższą wartością dla nas, jakoś została odczuta, a nie tylko w teorii była. Jak tu powiedzieć, kocham was, właśnie, żeby to też dotarło do tej osoby, która jest pierwszy raz.
Więc dzielę się przemyśleniami. Jeśli ktoś jest pierwszy raz, to go serdecznie witam. Zapraszam, żeby się z nami modlić o piętnastej, o dwudziestej trzydzieści. Codziennie tu jesteśmy. I na pewno chcę dodać, na pewno chcę dodać, że bardzo się cieszę z tych owieczek z was, które, którzy nie jesteście pierwszy raz. Raczej regularnie, albo czasami tu wpadacie. Bardzo się cieszę, kocham was, pięknie, że się modlicie. Ja y, zwykle we wtorki z wami jestem na koronce, ale nie będzie mnie za tydzień, za dwa tygodnie, ponieważ będę na swoich rekolekcjach. Za trzy tygodnie, cztery. W takim razie do was wrócę na koronkę. Do końca tego tygodnia prowadzę różaniec o dwudziestej trzydzieści, bo tu później będą lekkie zmiany, no ale wyjdziemy na prostą trzynastego września i już będzie po staremu zupełnie. Codziennie są o dwudziestej trzydzieści, to pamiętajcie. Dobrze. I jeszcze dziesiątka różańca. Co by ta misja się rozszerzała, co byśmy ją razem robili, co by ona rzeczywiście spełniała ten cel, który Pan Bóg nam wyznaczył, żeby Ewangelia się niosła na chwałę Bożą, pożytek ludzi i to jeszcze jak najlepszymi środkami. Rozpocznijmy dziesiątkę różańca, trzecią tajemnicę chwalebną, zesłanie Ducha Świętego. Niech Duch Boży działa w nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Serdecznie Was pozdrawiam. Koniec duchowych treści, koniec. Teraz jeżeli coś chcecie jeszcze na transmisji, to się podzielę czymś osobistym, ale to już nie będzie duchowe, tylko będzie takie moje, prawda? Uprzedzam, że to takie właśnie będzie, prywatne. I, i, i zaproszę Was na dwudziestą trzydzieści jeszcze dzisiaj na, na, na wieczór. Mianowicie miałem rozpocząć, <laughs> miałem rozpocząć tę modlitwę od narzekania, że mi dzisiaj głowa boli i że jakiś nos mam przytkany.
Yy, ja, rzadko mnie głowa boli, dzisiaj coś, coś, coś rzeczywiście takiego mam, ale stwierdziłem, że yy, miłość też polega często na tym właśnie, że się nie żalimy, nie narzekamy, tylko robimy swoje, nie? Mam nadzieję, że nie było widać. Mi to przeszkadza, ponieważ męki, cały czas powtarzane w koronce dla jego bolesnej męki, to jest nosowa ta zgłoska, prawda? Męki. Jest zatkanym nosem ciężko mówić męki, cały czas męki. Taka męka się robi z tego zatkanym nosem. Dobrze, to było prywatne. <laughs> Na szczęście dzisiaj jakieś jeszcze takie dwie pilne sprawy mam do zrobienia, nie, nie, nie za skomplikowane. O dwudziestej trzydzieści chyba, i chyba sobie trochę odpuszczę dzisiaj już. Tak, tak, tak się chciałem prywatnie podzielić. Dziękuję, że jesteście, że wspieracie. Jak widzicie, taka ludzka strona też we mnie jest i w tej ludzkiej stronie też wielu z was się po prostu modli za mnie. Pamięta. Dziękuję wam serdecznie. Kocham was. Zapraszam na kolejne modlitwy i no już nie będę opowiadał o tym bólu głowy, tylko trzeba robić swoje, nie? Trzeba prowadzić modlitwy. Pozdrawiam was, błogosławię. Grzegorzowi dziękuję, moderatorom.
Bóg zapłać.
Moderatorom dziękuję serdecznie. Dziękuję za wszystkie modlitwy o zdrowie, które widzę, składacie. Pan Bóg wysłuchuje. Jest coraz lepiej, jest coraz lepiej, naprawdę. To już jest tak dobrze, że po prostu że zadziwiająco dobrze. No oprócz takich rzeczy, w których trzeba dalej ufać Panu Bogu, ale to już kiedy indziej. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Amen. Mam nadzieję, do zobaczenia. Niech Ewangelia się niesie na chwałę Bożą i pożytek ludzi jak najlepszymi środkami. Trzymajcie się.